Szanowni mieszkańcy gminy Żyraków, dobiega końca kampania wyborcza przed drugą turą wyborów samorządowych. Myślę, że jest to kampania szczególna, wyjątkowa także dla mnie. Przeżyłem ją pod względem emocjonalnym bardzo mocno, szczególnie, że moje nazwisko bardzo często pojawiało się w mediach społecznościowych, w mediach publicznych, szczególnie używane przez kontrkandydatów wójta Marka Rączki. Mam niesamowitą satysfakcję, że kontrkandydaci docenili moją osobę, wypowiadali się także w stosunku do mnie w sposób pozytywny. Jest to dla mnie wielka satysfakcja, szczególnie, że swoją osobowość, swoją markę wypracowałem samodzielnie, a nie przy pomocy loga czy szyldu partyjnego. Dziękuję z tego miejsca wszystkim mieszkańcom za liczne telefony, za liczne dobre słowa, za liczne komentarze, a dziękuję także za konstruktywną krytykę, z której na pewno będę starał się wyciągnąć wnioski. Niemniej jednak konsekwencją wspólnej pracy z Markiem Rączką będzie wynik wyborów, które odbędą się 21 kwietnia w najbliższą niedzielę. Chciałbym, abyśmy mogli nadal wspólnie z panem Markiem Rączką pracować na rzecz gminy Żyraków i właśnie wy Państwo dodaliście mi niesamowity zastrzyk paliwa, abyśmy starali się o wygraną w tych najbliższych wyborach i mogli dalej z Państwem współpracować. Przed nami wiele inwestycji. Zakontraktowanych na ten rok już jest prawie setka takich inwestycji, prawie 50 dróg, ponad 20 zadań wodno-kanalizacyjnych, zbiornik retencyjny, 5 budynków wielofunkcyjnych, 4 place zabaw, budowa żłobka czy przedszkola, roboty w zakresie prac melioracyjnych i wiele, wiele innych. Przede wszystkim to lata ciężkiej pracy, pracy niewidocznej, począwszy od koncepcji, projektów, setki kosztorysów, następnie pozyskania środków zewnętrznych, aż po ogłoszenie przetargów i podpisanie umów. I właśnie na takim etapie dzisiaj jesteśmy. Te umowy zostały zawarte i te inwestycje staną się rzeczywistością. Przed nami ostatni etap tego procesu inwestycyjnego, czyli wykonawstwo. Myślę, że etap, który jest najbardziej widoczny i najbardziej efektowny. Mam nadzieję, że razem z Państwem będziemy mogli zobaczyć właśnie efekty tych prac. Raz jeszcze bardzo Państwu dziękuję.